Trzeba było zrobić, wiesz?
No.
Ogólnie, co u ciebie, jak zdrówko?
Zajebiście dobrze, naprawdę.
Tak, jakie plany ogólnie?
Jest.
Co, wygrać walkę?
No jak?
A jak było za granicą?
Zajebiście.
Co robiłeś?
Ja jeszcze tam wrócę. W ogóle to odpoczywałem, nie?
Okej.
No, tam Nie, tam u mnie na chacie.
Gdzie moje naleśniki? Przyniesiesz ani jednego, ja jestem strasznie głodna.
No to następnym razem ci przyniesie. Tak z serem, kurde.
Dziękuję.
Chyba że Monia pojedziesz dzisiaj do Daltona na naleśniki.
Wiesz co, jestem umówiona w samocentrum.
Okej.
Kojarzysz?
Nie.
Miejscowa, fajna, muza jest genialna.
Tak, a co to jest za miejsce ogólnie?
Trzeba sprawdzić.
Zabierz tam Daltona.
Najpierw chodziłam Luna Park, a później samo... Wiesz co, jestem umówiona, dlatego nie zabiorę ani ciebie, ani Daltona.
Zabierz tam. Aha. Okej. A ja bym się nie wybrał, bo ja mam plany.
Aha.
Ja dzisiaj robię teraz daily, nie mam czasu na głupoty, Monia.
Ja też nie na głupoty, jadę tam się spotkać na konkretne rzeczy, nie na głupoty.
Okej, okej.
Tylko konkrety.
Tylko konkrety, wiadomo. Najlepsza polska dziennikarka.
A jak?
I co tam, Dalton, u ciebie? Jak tam? No opowiadaj, jak było za granicą.
No tak, głównie tam odpoczywałem, troszkę chodziłem, bo zmiana klimatu, temperatury. Chciałem odzyskać sobie siły i energię, nie? Do działania.
Dobra, ale co pozytywnie wpłynęła na regenerację wycieczka?
No i tak.
Tak? Okej.
Tylko podróż, która z powrotem to była kiepska.
Czy były jakieś przygody z kobietami, czy spokojnie?
Właśnie była jedna taka kobieta i dwie rundki kibelki była.
Ale zakochałeś się, czy nie?
Nie, takie jednorazowe.
Tak? A, czyli po prostu sobie forma relaksu.
Dokładnie, dokładnie, bo mi to brakowało.
Przygoda.
To mi brakowało, nie? Troszkę tego reakcji z kobietą, nie?
Okej, no dobra, a powiedz mi, jakbyś miał wybrać sobie miejsce na ziemi, gdzie byś chciał polecieć kiedyś, takie marzenie.
O kurde. Nie wiem, jeszcze o tym nie myślałem.
Nie myślałeś jeszcze o tym.
Nie.
Okej. Ciekawe. A ta przygoda była z Polką, czy nie Polką?
No taka półpolka.
Pół Polka.
No bo coś tam gadała po polsku i po grecku.
Okej. Widziała twoją walkę?
No, nie, ona sama do mnie podeszła.
Pokazywałeś?
To jest najlepsze.
Uuu, co ty gadasz, Dalton?
Bo jak wylądowałem, kurę, na wyspę, nie, sam jak szłem na samolot, to już widziałem widzów. I robili ze mną zdjęcia i tak dalej, w samolocie też. O, siemanko Dalton. Później wylądowałem na Cyprze, to czekałem na transport, to też ludzie do mnie podchodzili.
No okej, bo ty byłeś na Cyprze.
Tak.
Na Cyprze. Mocno. A wiesz, że mój kolega był na Cyprze, kiedy ty byłeś i cię widział?
Tak? No właśnie, może z nim gadałem, nie?
No, taki byczek.
No, takie, które chodzące, które klatkami.
A jak? <laughs> Wariacie. A powiedz mi, jak się czujesz teraz przed walką?
Dobrze, dobrze.
Dobrze?
Tak, jestem wyluzowany.
Ale trenujesz, czy nie trenujesz?
Jak nie, jak nie?
A trenujesz w klubie, czy sam?
Sam trenuję i tak dalej.
Sam trenujesz. No ale ty ostatnio się pokazałeś dobrze.
Wiem, i znowu się pokażę dobrze.
Wjeżdżałeś jak wariat z ciosami, kurde, mówiłeś bij mnie. Nie?
Tak, ale tutaj trzeba...
Skąd w tobie tyle odwagi?
Po prostu ulica mi dała tyle odwagi. Tyle strzałów dostałem na mordę, tak dalej mnie skopali, kurde, powiedziałem wcześniej.
Okej.
Tutaj przed ręką złamana, tutaj kurde złamanie pod okiem.
Co to walka w klatce, nie? Przy tym, co przeżyłeś, stary. Co to walka w klatce dla ciebie po tym, co przeżyłeś, co?
Nie, jak ulica mnie nie zrobiła, to klatka mnie wzmocni.
Okej. A powiedz mi, jakbyś miał na przykład wybrać sobie wymarzonego przeciwnika, kto by to był?
Jeszcze nie wiem. Jeszcze nie wiem.
Nie wiesz jeszcze.
Nie.
Okej, witam, cześć.
Ci powiem tak. Nie wiadomo, czy będę miał kolejną walkę, czy coś, tak dalej, bo to jest nie wiadomo u mnie, ale na pewno sobie wybiorę jakiegoś przeciwnika.
Okej, fajnie. No to co, kurde, życzę ci powodzenia, nie?
To i też, kurde,
I co, do potem, nie? Pewnie jeszcze będę podchodził.
dobra, spoko.
Zdróweczka, ziomal.
Wam też, kurde, i widzowie.
Stęskniłem się trochę za tobą.
Ja wiem, bo kurde, ale teraz cicho, cicho siedzę, kurde, i tak dalej.
<laughs> Haha, ty wariacie.
Nie chcę robić szumu.
No, ale widzę, że jesteś w dobrej kondycji, także super.
Dobrze, dobrze, spoko. Nie ma sprawy.
Pozdro. Ej, dobra, jak na razie to nie na live, później, kurde, wielce gwiazdy żyła. Nie będę do niej podbijał, jakoś nie czuję jej vibe'u. Bagieta, już mi wszystko działa, tygrysie. Jak tam u ciebie? Co się dzieje?
Dobrze, a co ma się dziać?
No ogólnie, jakie plany życiowe, jakie plany pod względem kariery? Słucham?
Buduję się.
Budujesz się, wiem. I na jakim etapie jest budowa domu?
No teraz ten tydzień odpuściłem poprzedni, co był. Ten, może coś tam się w tym tygodniu pokręcę, żeby być w ruchu. No zostały praktycznie jedna warstwa i dookoła zrobić taką warstwę, żeby dach był ze spadem.
Uuu.
No i pod koniec października
Ile metrów dom?
80 metrów kwadratowych.
No i kozak, kozak. Kurde, będziesz miał gdzie zapraszać gąski. A, dopiero się zacznie, co?
Jeszcze jak wygram walkę, to zęby.
No to już w ogóle w powalce już dwie pod pachą i do chaty.
Każda będzie moja.
No a jak? Tego ci życzę, stary. A powiedz mi, jak kariera streamerska.
Wiesz, no teraz trochę zasięgi spadły.
Ale to chyba każdemu. I też się nie sugeruj zasięgami, mordo, ja ci już tak powiem na wstępie. 85% streamerów używa viewerbotów.
No.
Wiem to od prawdziwego źródła.
Trochę mi tego, ale to mi się wydaje, że za dużo takiego nie mam takiej nowości. Muszę wprowadzić jakąś nowość na kanale, żeby przyciągnąć ludzi.
No to kurde. Kiedy? Kiedy coś świeżego od Bagiety?
No mam coś tam w głowie, zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie po walce.
Super, a powiedz mi, czy masz jeszcze jakiegoś wymarzonego przeciwnika, z kim byś chciał wejść do klatki?
Wiesz co, ja nie jestem konfliktowym facetem. Czekam na propozycję.
Ty masz luz, ty masz esse, zajebiście Bagietson, żółwią, tygrysie.
I pozdrawiam.
Bagieta jest spoko ziomkiem, ja lubię Bagietę, dobry chłopaczyna jest.
Trzeba się w końcu na jakiegoś idea.
No kurde, ja zapraszam, kiedy? Ja teraz wróciłem do daily, tyle że na YouTubie robię teraz.
A czemu na YouTubie?
Bo po prostu czuję najbardziej YouTube'a, chcę postawić kanał na nogi. I robię sobie daily, codziennie od 15 do 24 live.
Zrób se też jakiś taki projekcik stary, daily czy coś.
Zobaczymy, ty.
Pozdro, jest Tomek Olejnik, siemano.
Siema.
Człowiek sukcesu, co tam się u ciebie dzieje, powiedz mi, siemanko.
Dużo się dzieje.
Bo widzę, widziałeś ten refleks prawdziwego chudego byka, kurde.
Sorry, sorry, sorry. Maszyna!
Jakby nie ręką, to pyskiem bym to złapał, ale by nie upadło.
Lucka oglądałeś?
<clears throat> Nie oglądałem nic, stary, jestem tutaj w ogóle nieświadomy, kto z kim walczy, także powiedz Tomek, co ja robię live'a.
To co tutaj robisz w ogóle? A, okej.
A chociaż wiesz, z kim walczę ja?
Realizuję live'ika IRL, powiedz mi. Tak.
No i dobrze,
Znaczy nie wiem, z kim?
Z Wachem.
Nie kłam, wiesz.
Z kim?
Z Mariuszem Wachem.
A, to wiem, dobra, ty, Mariusz Wach i Mario i Wampirek.
Mario i Wampirek.
Dobra, powiedz mi, nie boisz się tej soczystej pięści Wacha?
A jak ty ocenisz ogólnie 3 na 1, takie zestawienie?
To raczej Wach musi się mojej bać.
No ogólnie Wach jest gorylem, nie? Ale w jakiej wy formule się bijecie? K1, no te kopnięcia mogą go trochę też wybijać z rytmu, nie?
On ma 45 lat, chciałbym przypomnieć.
Tu dostanie z prawej, tu z lewej, tutaj gong leci, kurwa i
Wiem, no. No ciekawe, nie? Tym bardziej, że Tomek też pokazywał, że ostatnio nie poddaje się, ale walczy mocno, nie? Miałeś takie walki, chyba z Golą taka walka była, że lałeś się i pokazałeś charakter.
A teraz przygotowania pełną parą ma.
No i ja na to czekałem, pamiętasz moje słowa, ale pamiętasz, co ci mówiłem?
Nawet
Weź się kurwa w gar, zacznij trenować i pokaż wszystkim kurwa glow up.
przeżyłem Hellday.
I robisz to, co ci mówiłem, że powinieneś to zrobić.
Nie wiem, czy widziałeś.
Właśnie widzę. Roleczki tu, tego i tak dalej. Co się zmieniło w twoim życiu teraz, poza w ogóle streamami, Boże, poza freakami, poza show biznesem?
Wszystko, wszystko można powiedzieć, że się zmieniło.
Dlatego chcę wiedzieć, bo widzę roleczki, że tam kurde się dzieją różne...
Wszystko, no oprócz neta to nie zatrzymuję się, w różne rzeczy inwestuję, zajmuję się też czymś poza netem, żeby coś tam było, no i jakoś zmieniłem nastawienie, wstaję 6 rano codziennie, świeższa głowa jest, jak endorfinek z rana dostarczysz i wtedy można myśleć o reszcie dnia.
Okej, powiedz mi, jakbyś miał dać jakąś radę dla młodych ludzi, co byś im powiedział?
To, żeby pracowali ciężko, nie na kogoś, tylko dla siebie, żeby się nie poddawali i żeby dążyli do celu.
Okej, powiedz mi, jakbyś miał, załóżmy, bo teraz masz typowo umysł nastawiony na biznes. To masz budżet 100 koła, co z tym robisz?
Co robię ze 100 koła? Inwestuję w zależności w jakim kierunku, czy ktoś chce iść, na pewno nie w krypto, bo to jest niepewne.
Ale ty, osobiście ty, 100 koła masz, co robisz?
No to
I nie masz nic innego, 100 koła w kieszeni.
otwieram food trucka, bo jedzenie zawsze będzie i jeżeli masz dobre jedzenie, no to na tym zarobisz.
Okej, no dobra, a powiedz mi, czy będą jakieś poważniejsze ruchy internetowe z twojej strony?
Czy poważniejsze ruchy internetowe będą? No na pewno coś będzie, ale na razie po prostu skupiam się na rzeczach takich, które mnie zabezpieczą na resztę życia.
Pytałem, kiedy odcinek jakiś?
Na razie nie mam czasu na odcinki, nie nagrywam.
Nie ma czasu na odcinki, no dobra.
No dobra, fajnie. Co to za Rolexik pokaż tutaj?
Pepsi.
Jaki?
Pepsi.
Pepsi, Rolex Pepsi. Ile dałeś za Rolexika?
8 dych.
80 koła, no to powiem ci, że biżuteria gruba. Tu Rolexik za 8 dych. Właśnie już do tego nawiązuję.
A to zwiększony, bo ty masz większego, ale była 80, a teraz setka.
Ale to nie ma znaczenia. Ile gram? Setka, no to też już ładnie, fajnie wygląda seteczka, nie?
Tutaj mamy Swarovskiego. Nie, 575.
O kurde. 585 ogólnie fajne jest, bo są twarde.
Bo chodzi o to właśnie, bo tak, bo czym wyższa ten, to wtedy jest mniej ta.
Tak. Tak, tak, to jest większe złoto jest.
A wiadomo, że takiego pojemnika to tak, to zaraz ktoś będzie by chciał porwać, to nie, to prędzej szyję urwie niż to nie?
Ja też mam 585. No a jak? Dokładnie właśnie o to chodzi. No dobra, co Tomek? Zdrówka, powodzenia, bawcie się dobrze i udanych biznesów. Zobaczcie, Dalton tutaj romanse chyba z jakimiś kobietami na telefonie.
No, można tak powiedzieć.
Nie przeszkadzamy. Romansuj. Zobaczcie, Dalton, Bagieta. Zobaczcie, co się dzieje.
Będziecie musieli, będziecie mu
Witam serdecznie.
tylko przeszkadzać.
Siemanko. Witaj, witaj. Widziałem twojego ziomala ostatnio. Dzisiaj na Fiwę nawet. Chyba trenera twojego.
Którego? A, Łukasza!
Chyba tak, no.
Żaka, no.
Widziałem, widziałem.
Super.
Powiedzcie mi, jak nastawienie przed waleczką. Tutaj mamy...
Z czempionem?
Super Mario mówi, że tych dwóch zawodników będzie mu przeszkadzało tylko w tej walce.
Very good. Wjeżdżamy.
<laughs>
Wjeżdżamy.
Ej, ale wiecie, co jest mocne? Że zawsze muszę kamerą robić tak. A teraz muszę robić w drugą stronę.
Na mnie musisz do dołu, a ty na górę.
Ale to nastawi sobie kręgosłup. Nastawi
<laughs>
Ale pokażmy widzom, pokażmy widzom.
to i to.
No weź mi proszę.
No. Tutaj chyba będzie trzeba walić podbródkowe.
Trzeba mieć jaja, żeby wyjść do takiego kota.
No, powiem ci serio, że jakby macie mocne nazwisko w ogóle naprzeciwko siebie, ale widzę, że respekt jest.
Jest, zawsze będzie.
I to jest super, bo ja uważam, że respekt powinien być do każdego sportowca, tym bardziej tak zasłużonego jak Mariusz Wach, także...
Jeszcze później, nieważne jaki wynik wyjdzie, jeszcze później sobie trening zrobimy razem, jak każdy wydobrzeje.
No i super, no i super.
Tak trzeba żyć. Tak trzeba.
Zostajemy we frikach, czy szukamy też jeszcze trochę sportu?
Wiesz co, ja tydzień temu miałem sportową walkę wygraną. Szukam jeszcze, bo mam 46 lat. To jest po prostu takie dodatek, ja muszę trenować. Ja muszę trenować, bo jak przestanę trenować, ja tydzień nie potrenuję, pół godziny z łóżka wstaję.
Okej. Okej.
Cały połamany jestem. Po prostu muszę, wiesz, trenować.
No wiadomo, jak się robi sport całe życie, to później kontuzje wszystkie wychodzą, mikrourazy.
Akurat, tak, ja 35 lat w sporcie, nie?
Super, a walka, z której jesteś najbardziej dumny?
No na pewno walka o mistrzostwo świata.
Nie wiem, czy mogę na ty, bo ogólnie pan Adrian jestem, miło.
Tak, nie wiem, że Mario. No, wiadomo, że walka o mistrzostwo świata, tak, z Kliczko, ale ja miałem dużo mocnych walk, wiesz, z Powietkinem, wiesz, sympatycy boksu na pewno kojarzą te moje nazwiska, co walczyłem, co sparowałem, jeździłem na treningi do tych najlepszych. Więc wszyscy moi oponenci są naprawdę bardzo dobrzy, nie?
Okej, super, a bijecie się w kickboxingu, uważasz, że te kopnięcia mogą trochę przeszkadzać?
Tak. Wiesz co, ja tak szczerze chciałem sam boks.
Sam boks z nimi małe rękawice, ale to dlatego chciałem ich oszczędzić po prostu.
Mhm.
Bo ja wiem, ile waży taka noga, ja potrafię,
No kopyta są jak u konia.
Jaka długa dłoń, jaka ręka.
Mhm.
wiesz, skorzystać z tej nogi. Zobaczymy, wiesz, to będzie tam będzie ulica, chaos. Tam będzie nas, będzie czwórka, trzech sędziów, 7 osób, już kurczę, to będzie naprawdę, tam będzie Coco Jumbo.
Będzie Coco Jumbo. <laughs> A powiedz mi proszę, ile masz wzrostu, bo to...
2 metry, 2 centymetry.
Dwa...
117 kilo wagi, więc
Jak to jest tak patrzeć praktycznie na każdego z góry? <laughs>
kiedyś, wiesz co, kiedyś za mało lata to mi przeszkadzało, bo to jak byłem młodym, młodym dzieciakiem, to przeszkadzało zawsze gdzieś tam. A teraz właśnie jadę gdzieś tam w autobusie, czy gdzieś tam stoję w kolejce w sklepie, te babci tak na mnie patrzą, to jeszcze na palcach stoję, żeby jeszcze groźniejszy być. Więc teraz to mi to nie przeszkadza w ogóle.
Bo to jest walka taka, że ty musisz się schylać, żeby głową nie walnąć w sufit, a Super Mario nie musi się schylać, żeby wejść pod stół. <laughs> Więc to jest mocna jakby dwie mocne skrajności.
Dobrze powiedziałeś ogólnie, naprawdę.
<laughs>
To są prawdziwe fryki, tak?
Tak.
To są prawdziwe fryki.
Super. No to co? Pozostaje mi powiedzieć tylko powodzenia i szacunek za całą historię sportową i co? Bawcie się dobrze.
Dziękuję.
Dobra, moi drodzy, co tu się dzieje jeszcze? Natalie Wayne, Natalie Wayne, jak się czujesz we Freak Fightach?
Tam, dzień dobry, dzień dobry.
Bo ja pamiętam, że były twoje debiuty jakiś czas temu, a teraz będą walki czy nie będą walki finalnie?
No ja w tym momencie już jestem wolnym zawodnikiem, słuchaj. Mi już się kontrakt skończy.
A, czyli coś się może dziać, ale trwają negocjacje, czy jeszcze nie trwają negocjacje?
Jeszcze nie trwają, natomiast wiesz, no nie oszukujmy się, we Freak Fightach chodzi o pieniądze, jak będzie dobrze płacone, to...
Ale ja pamiętam, że ty podeszłaś do tego bardzo sportowo, trenowałaś, przyłożyłaś się, więc ja bardziej jestem właśnie za takimi walkami niż za takimi walkami, gdzie ludzie przychodzą tylko pokrzyczeć i w klatce jest byle co, nie?
Dokładnie, dokładnie. Nie no, fajnie było, właśnie fajnie było, ja pierwszy raz miałam coś do czynienia ogólnie ze sportem i jeszcze z tym sportem to w ogóle...
Ale ty chyba miałaś dryg do tego. Bo ja tak pamiętam.
Podobno tak, tak mi mówił mój trener, ale czy tak było? Ciężko mi powiedzieć, walka zbytnio też tego nie jest zweryfikowana, no bo wiesz, 30 sekund poszło mi więzadło w kolanie i był tak naprawdę koniec. Natomiast mój trener mówił, że szkoda, że kiedyś się tym nie zainteresowałam i że zaczęłam robić tego wcześniej, nie?
Okej. Okej.
A w ogóle teraz zmieniam trochę kontencik.
Na jaki?
Jestem youtuberką, vlogerką, tak.
Tak. I co robisz na tym YouTubie?
Ja wiesz co, vlogi wrzucałam teraz z Krety, akurat jak byłam na Krecie, to zaczęliśmy kręcić bardziej, żeby zobaczyć, jak to się robi.
Okej.
Może coś takiego.
I jak się czujesz na YouTubie?
Super.
Gdzie lepiej? YouTube czy...
To są dwa zupełnie inne światy, no nie ma co się oszukiwać, to jest jedno jest coś innego i drugie jest coś innego, natomiast z tym YouTube'em teraz wiążę jakby przyszłość.
Okej.
Staram się w to iść, wiesz, co niedzielę gdzieś tam wrzucam jakiś odcinek, niedawno robiłam, słuchaj, pomoc dla potrzebujących, gotowałam 15 litrów fasolki po bretońsku, słuchaj, rozwoziliśmy.
O.
To po lodówkach społecznych w Łodzi, także jak będziesz miał kiedyś ochotę, to możesz wpaść, możemy razem jakiegoś IRL-a zrobić czy coś.
Mocne. Jak ja coś ugotuję, to ludzie się potrują, więc lepiej, żebyśmy nie gotowali.
Ale możesz rozwozić z nami, no.
Ja będę gotować, będziesz z nami rozwozić, nie ma problemu, jak coś to wpadaj zawsze.
<laughs> Okej, okej.
Ja już mam teraz inny content, także wiesz. <laughs>
Dobra, a będziecie robić content właśnie różnorodny, podróże, czy jakieś gotowanko?
Dokładnie, dokładnie, wiesz, ja właśnie na tym YouTube chciałabym taki bardziej lifestyle, trochę podróżowania, trochę może gotowania, wiesz.
Mhm. Kurde, bo ogólnie to jest ciekawe, bo jak teraz będziecie pokazywać swoje życie takie na co dzień, to tak naprawdę już każdą sferę swoją będą mogli ludzie zobaczyć. To już jest taki wyższy level Big Brothera trochę.
No tak.
To tak, ale sam doskonale wiesz, że w internecie nigdy nie wiadomo, co jest prawdą, a co fikcją, także...
No, to prawda, to prawda, to prawda.
Zresztą już gdzieś tam streamy też robimy w domu, jak gotujemy czy coś, wiesz.
Tak.
Okej, i jak się czujesz na przykład przed kamerą streamując?
Nie, spoko, wiesz, to wszystko, co jest nowe, zawsze jest trochę dziwne, takie inne, do momentu, kiedy nie zaczniesz tego robić. Zrobisz to pierwszy, drugi, trzeci raz i zaczynasz się czuć po prostu normalnie, nie?
Okej, wiem, o co chodzi. No ogólnie myślę, że streamy czy cokolwiek innego, każda praca przed kamerą tak samo wygląda, tylko kwestia jest obycia się z nowym jakby contentem, nie?
Dokładnie. Dokładnie. Wiesz, na YouTubie zawsze możesz sobie coś wyciąć, coś ci nie wyjdzie, tu tak wyglądasz, to jaka jednak robiąc IRL jakiegoś streamka czy coś, no to nie wytniesz nic.
Możesz popełnić.
A będziecie robić IRL czy nie?
Ale robimy
Tak.
Robicie? Tak. O!
IRL, wiesz, a to jedziemy...
Ale z telefonu robicie czy jak?
Na razie z telefonu.
Na razie robimy z telefonu, właśnie też tak chciałam zobaczyć, jak ten plecak wygląda, no bo wiesz, też niedługo jedziemy do Tajlandii, niedługo. Za 3 miesiące jedziemy do Tajlandii na miesiąc, także spełniam swoje ogromne marzenie, no bo Tajlandia była moim marzeniem.
O! Tajlandia!
Tam będziemy gdzieś tam sobie właśnie chcieli streamować, odcinki robić i tak dalej, także...
No i do tego streamy są o tyle niebezpieczne, że możesz popełnić jeden błąd, jak ostatnio Paramaxil i potem cię gonią, nie?
I koniec, nie?
Jeden mały błąd.
No, powiem wam, no ale to jest kwestia...
Znaczy, to nie był mały błąd, uważam, nie?
To jest kwestia, wiesz czego? To jest kwestia tego, jeżeli ktoś jakby jest wychowany i wie, gdzie i jak się zachować, to myślę, że tu nie ma problemu, bo ja robię
Dokładnie.
To prawda.
10 lat praktycznie internet, robię IRL-ki chyba 3-4 lata i nie miałem takich sytuacji
Jest okej, nie?
Ale wiesz, ty jesteś zupełnie inną osobą, ty podchodzisz do ludzi z szacunkiem i nie podszedłbyś do ludzi i nie zapytał, czy wszyscy ją ruchają, nie?
kontrowersyjnych. No właśnie o to chodzi i dziwi mnie, że w dzisiejszych czasach ludzie, którzy się w ten sposób zachowują, dziwią się, że później jest reakcja.
Zależy od osoby.
Dokładnie.
Ja jestem wychowany w czasach takich, gdzie każdy miał świadomość konsekwencji swoich słów i ja do dzisiaj mi to zostało przez to, na jakim podwórku się wychowałem, że jak powiem za dużo, to istnieje szansa, że dostanę w pysk.
A jeszcze dzwoni na policję później, nie? Tak.
Może być problem.
A ludzie w dzisiejszych czasach tego nie rozumieją.
Dokładnie.
I uważam, że to jest idealny przykład dla ludzi, żeby dwa razy przemyśleli, co mówią, a nie...
Ale ja uważam, że to jest też trochę przykład freak fightów. No nie oszukujmy się, we freak fightach możesz powiedzieć do każdego tak naprawdę wszystko. Może ktoś cię za to pociśnie, może nie, może poleci do ciebie z łapami, a może nie, ale pamiętajmy o tym, że tu jest ochrona, a ludzie w życiu realnym no jednak tego nie mają,
Dokładnie, dokładnie.
No i należy też rozdzielić to, nie?
nie?
Bo co innego powiedzieć to na konferencji do kogoś, z kim masz walkę, a co innego powiedzieć to do przypadkowych osób, które w ogóle nie są w tym świecie i na przykład nie biorą udziału w przedstawieniu.
Do obcej o, tak. I też nie do końca sobie na przykład mogą życzyć być w ogóle na live, nie?
Dokładnie, no to są dwie Takie, a tutaj we Freak Fightach to wiesz, podejdziesz do Marianny, coś tam do niej powiesz, no to każdy powie, szukasz walki czy coś, ale do osoby na ulicy powiedzieć takie słowa, no to to jest pokazanie braku szacunku i wychowania swojego.
No. No tak. Dokładnie.
A ty co, wracasz do walk? Będzie jakaś twoja walka?
Ja już nie będę raczej się bił, ale trenuję. Jestem w treningu, chodzę na boksik.
Ale ty to bardziej...
Siemanko, nie dotykaj mnie nigdy w plecach, proszę, bo tu są, kurde, czułe rzeczy, ale tak na przyszłość, na spokojnie. Co tam strollowany u ciebie, jak tam? Widziałem na czacie ciebie ostatnio u mnie, także miło, że wpadasz po powrocie.
Ja zawsze do ciebie wpadałem.
Zaraz sobie wrócimy.
Nie, spoko, spoko.
Gadaj sobie, jedę kontrakt czytać.
A, podpisujesz się. Mamy pierwsze info w telewizji Kongo. Dzięki, ziom.
Teraz już na 14?
No i super.
I to jest Prime, szybki kontrakt, szybka walka.
O!
Dokładnie.
A to jest Kongo, najświeższe informacje.
To jest Kongo.
<laughs>
Dokładnie, szybkie, szybkie decyzje.
Tak jest.
Liki ze świata internetu. Boxdel chciał robić liki, a u Meduzy są, nie?
Tutaj są liki i to największe. Dobra, dziękuję wam za rozmowę.
Również dziękuję bardzo.
Dzięki.
Fajnie było się z tobą zobaczyć.
Bawcie się dobrze i co?
Zawsze miło pogadać.
Żebyś zakontraktowała się dobrze, nie? Życzę.
Zobaczymy, będzie gadane, zobaczymy jak będzie.
Dobra.
Dzięki wielkie.
Trzymaj się, na razie, cześć widzowie.
Hejo.